Cześć, ja nazywam się Arek Zieliński, a to jest program Dziennik Przedsiębiorcy. Witam Cię dzisiaj na moim kanale. Dziś wchodzimy w temat, który kręci każdego z nas. Kasa. Czyli dlaczego jedni mają jej dużo, a inni całe życie liczą każdy grosz. I nie chodzi o szczęście, spadki po bogatym wujku, ani tajemne rytuały z kryształami. Chodzi o nawyki i sposób myślenia. Więc jeśli marzysz o tym, żeby kiedyś leżeć na plaży i pić drinka z palemką, zamiast zastanawiać się, czy na koniec miesiąca wystarczy ci na kepsa, to koniecznie oglądaj do końca. Zaczynamy. Dobra, zacznijmy od tego, dlaczego niektórzy ludzie są wiecznie spłukani. Możesz myśleć, bo za mało zarabiają, ale hola hola. Znam ludzi, którzy zarabiają naprawdę dobry hajs i nadal na koncie mają zero. O, lampka. Więc gdzie leży problem? Już tłumaczę. Włączę tutaj lampeczkę. O. Życie od pierwszego do pierwszego. Dostaję wypłatę, więc trzeba ją godnie uczcić. Nowe buty, oczywiście imprezka, no bo przecież zasłużyłem. A potem makaron z keczupem przez 2 tygodnie. Klasyka. Druga rzecz to jest syndrom nie stać mnie. Biedni myślą, nie mogę sobie na to pozwolić. A bogaci się pytają, jak mogę na to zarobić hajsy. No właśnie, jeśli cały czas powtarzasz sobie, że czegoś nie możesz mieć, to twój mózg nawet nie próbuje szukać rozwiązań. Następna sprawa to jest unikanie ryzyka. Co jak mi nie wyjdzie? Jezus Maria. Ja tego nie mogę tego słuchać po prostu. No to nie wyjdzie. I co? Ziemia się zatrzyma? Księżyc spadnie? No nie. Bogaci podejmują ryzyko, ale robią to mądrze. Nie mówię, żebyś rzucał pracę i inwestował wszystkie oszczędności w jakieś dziwne kryptowaluty. Oczywiście ja nie mówię, że kryptowaluty są złe, jak najbardziej są dobre. Trzeba troszeczkę poznać temat, zainteresować się tematem i inwestuj, okej. Czasem trzeba po prostu ruszyć tyłek i spróbować czegoś nowego. Nie możesz oczekiwać innych rezultatów, jak ciągle robisz to samo.
No i oczywiście klasyka, ostatnia sprawa to jest obwinianie innych. Rząd, podatki, szef, system, nauczycielka z podstawówki, która dała mi dwóje z matmy. Tak, to jest wszystko wina innych. A bogaci? Co bogaci? Bogaci biorą sprawy w swoje ręce i nie przejmują się jakimiś pierdołami o żabkach. Jeżeli brzmi ci to znajomo, to spokojnie. Przejdźmy teraz sobie do tego, jak to zmienić. Przejdźmy sobie do teraz, jak to zmienić. No dobra, a teraz zobaczmy, jak myślą ci, którzy mają hajs. I nie są to ludzie, uwierzcie mi, z supermocami, którzy urodzili się z umiejętnościami drukowania hajsu. To są po prostu nawyki. Co robią ludzie bogaci? Inwestują w siebie. Serio. Jeśli ostatnia książka, jaką przeczytałeś, to jest podręcznik do matmy w liceum, no to mamy problem. Milionerzy czytają codziennie. Biografię, biznes, rozwój osobisty. Jeśli chcesz więcej zarabiać, musisz więcej wiedzieć. A co jest najśmieszniejsze? Im więcej będziesz wiedzieć, tym więcej ci się będzie wydawało, że nie wiesz nic. Myśl w kategoriach rozwiązań, a nie problemów. Biedni mówią, nie da się. Bogaci pytają, jak to zrobić. Kiedy masz problem, kombinuj, jak go obejść, a nie siedź i narzekaj. Następna rzecz to jest miej wiele źródeł dochodu. Etat jest super, ale to nie wystarczy. Milionerzy mają biznesy, inwestycje, nieruchomości. Pieniądze powinny dla ciebie pracować, a nie tylko ty dla pieniędzy. Moim celem jest to, żeby moje pieniądze zarabiały same więcej, jak moje biznesy. To jest mój główny cel. I ostatnia sprawa, ale też bardzo ważna, to jest dbanie o zdrowie. Serio, jeśli jesteś zmęczony, śpisz po 4 godziny i żywisz się fast foodami, to twój mózg nie będzie działać na najwyższych obrotach. Energia równa się hajsy. Otaczaj się też odpowiednimi ludźmi. Tak robią milionerzy. Masz w otoczeniu ludzi, którzy tylko narzekają i ciągną cię w dół? No to zgadnij co? Za 10 lat będziesz dokładnie taki sam. Dlatego milionerzy dbają o to, z kim się trzymają. I to jest ta właśnie klasyka. O, bo biznes robi się po znajomościach. No tak. No tak. Biznes robi się po znajomościach. To jest prawda. Ale to nie chodzi o jakieś takie znajomości, że jak ty coś tam, te znajomości musisz sobie wyrobić. Więc rusz dupę z kanapy i zacznij działać.
Dobra. Ale co zrobić już dzisiaj, żeby coś zmienić? Bo tak sobie gadam, takie to, ale konkretnie. Powiem trzy rzeczy, które możesz wdrożyć natychmiast. Po pierwsze, zmień myślenie. Od teraz nie mów, nie stać mnie. Mów, jak mogę na to zarobić. Takie małe oszustwo dla twojego mózgu, ale działa jak magia. To jest pierwsza rzecz, którą możesz zrobić od razu. Druga rzecz, inwestuj w siebie. Nie musisz od razu wydawać fortuny na kursy. Zacznij od 10 stron książki dziennie. Za rok będziesz mądrzejszy niż 99% ludzi. Zacznij działać. Nie czekaj na idealny moment. Nie będzie idealnego momentu. Zacznij biznes, szukaj okazji, testuj rzeczy, ale jeśli nie zaczniesz, to za 5 lat zgadnij co? Dalej będziesz w tym samym miejscu, w którym jesteś. Podsumowując sobie to. Bogactwo to nie jest przypadek. To nie jest wrodzony talent. To nie jest szczęście. To są nawyki, konsekwencja i podejmowanie decyzji oraz działanie. A teraz pytanie do Was. Jaki nawyk milionerów wprowadzicie jako pierwszy? Dajcie znać w komentarzach i oczywiście jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i daj suba, bo to dopiero początek naszej drogi do sukcesu. Dzięki, że byliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i do boju.